Największą wadą tych modeli jest właśnie to, że te kółka się kręcą, co powoduje, że latają na boki. Mamy tutaj ośkę zamontowaną, której tutaj być nie powinno. Jak widać w poprzednim <clears throat> Ursusie udało się to rozwiązać, ale tutaj jest inny problem. Aby koła się kręciły, producent zrobił to tak, że piasty są nieruchome i też wygląda to nienaturalnie. Kolejny problem, koło lata w negatywie. Nie jest to dobre, więc przystępujemy do pracy. Demontujemy ośkę i będziemy robić tak, aby tej ośki po prostu nie było, a koła trzymały się w swoim miejscu. I oczywiście przy okazji rozrobimy też bardzo ważną rzecz. Przykleimy wszystkie koła w takich pozycjach, w jakich to powinno stać, bo tak należy zrobić z modelem kolekcjonerskim. Przypominam, to są modele kolekcjonerskie w skali 1:43, których zadaniem jest stać na półce tak naprawdę. I bardzo często jest tak, że model, w którym kółka się kręcą, może nam po prostu zjechać z tej półki, a nie chcemy, żeby coś takiego naprawdę delikatnego, niedużego, za co daliśmy dosyć dużo pieniążków, ponieważ taki model to już jest około 100 zł, roztrzaskał nam się o podłogę. No tego raczej nie chcemy, więc proponuję kleić koła. Tutaj z tyłu też będą klejone. Ustawiam sobie je w takiej pozycji, w jakiej mają być. I teraz bardzo ważna rzecz, w momencie, gdy będziecie kleić, sprawdźcie, postawcie sobie na równej powierzchni, żeby wszystkimi czterema kołami, czy tam sześcioma, bo nie wiem, co będziecie robić, model dotykał podłoża, żeby się nie chybotał. A oto efekt końcowy. Myślę, że jest w porządku.